Cześć, z tej strony Piechotka. Dzisiaj pokażę Wam moje 4 tomy Wojowników od Erin Hunter. Można je kupić w Empiku za 30-35 zł, a na internecie za 26, czy tam ileś było. Zachęcam Was, żebyście weszli na mój stary kanał Kiti Łatka. Mam tylko chociaż tam 3 filmiki i bardzo mało subskrypcji, tylko 8 czy tam nawet 9 czy 7. Nie wiem, czy ktoś tam zrezygnował, czy nie. I zachęcam Was do obejrzenia pewnego odcinka piosenka Jak Bella chomik tańczy, ponieważ ten odcinek wrzuciłam na cześć mojego chomika, którego niestety zjadł mi pies, ponieważ moja kotka zrzuciła klatkę, no i chomik wyszedł z tej klatki i pies go dorwał, no i niestety i zostawił tylko głowę. Wiem, że to brzmi strasznie, no ale co poradzić, już się nie da przewrócić, ale teraz mam drugiego. Dobra, my tak gadu gadu, a teraz przejdźmy może do prezentacji tych moich 4 tomów. Pierwszy tom to jest Erin Hunter, Wojownicy, Ucieczka w dzicz. Tak on się prezentuje z przodu, a tak z boku. Bardzo fajna książka. Polecam, jak przeczytacie jedną stronę, to już będziecie chcieli czytać wszystkie tomy. Naprawdę, naprawdę polecam tą książkę. Drugi tom to Erin Hunter, Wojownicy, Ogień i Lód. Też bardzo ładna okładka, dopiero przeczytałam prologa i prolog ma tylko 2 strony i w miesiąc to tylko przeczytam. Tak, w miesiąc przeczytałam tylko 2 strony. Nie wiem czemu, ale tak wyszło. Trzecia książka to jest Erin Hunter, Wojownicy, Las Tajemnic. Wygląda to w ten sposób. Jezus. A tutaj wygląda od boku. Nie wiem, czy pokazywałam tą drugą, ale okej. Tak wygląda czwarty tom. Erin Hunter, Wojownicy, Blask Gwiazd. Tak wygląda on z przodu. A tak wygląda od boku. Bardzo fajne tomy. Polecam. Są naprawdę fajne. Jak już mówiłam, to wciągające.